Dzisiaj naszym gościem jest Marzena Ciuła, z pochodzenia limanowianka, aktorka, wokalistka.
Dzień dobry.
Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jakieś takie pierwsze kroki, które stawiała Pani na scenie, czy po prostu związane z artystyczną stroną Pani życia?
Zespół Humoreska prowadzony przez Państwa Wrońskich. Ja uwielbiałam zawsze śpiewać i, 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 i to było super, że, że dzieci miały taką możliwość e, rozwijania swoich zainteresowań. Także do dziś to pamiętam.
Ostry nóż rozpruje wzdłuż twe ciało i moją duszę. A wichernia, a wicherne, tralala, tralala, kraczą wrony nad Henrym.
Jak to się stało, że w ogóle znalazłaś się na uczelni teatralnej? Co cię skłoniło do tego, żeby pójść w tym właśnie kierunku, a nie innym?
Ehm, to znaczy, w moim wypadku chyba było tak, że to nie ja wybrałam zawód, tylko trochę zawód mnie dopadł. Po ukończeniu szkoły muzycznej tutaj w Limanowej pierwszego stopnia, fantastycznej, cudownej, pozdrawiam cudownych moich nauczycieli, panią Wojcieszczukową, Jadwigę, panią Terenię Staśko i wszystkich, wszystkich serdecznie.
Cabaret Paris, hier machen Sie sich ungeniert mal richtig Freilos, wieder gänzlich zu Beute. Cabaret Paris, das finden Sie nicht überall. Cabaret Paris, das ist das Paradies.
No tak się zdarzyło, że, że po, <laughs> później po ukończeniu w Krakowie drugiego stopnia szkoły muzycznej, e, liceum ogólnokształcącego, e, nie dostawszy się na studia w Katowicach muzyczne, troszeczkę coś trzeba było, tata kazał pracować. <laughs> I pojawiły się takie, takie propozycje, um, ponieważ byłam już wokalistką z tytułem takim zawodowym. Um, pojawiła się na przykład propozycja przystąpienia do grupy um, teatralnej Ziuty Zającównej, um, więc z radością wzięłam udział w spektaklu Bellman, Pieśń biesiadna. I w, to tak już potem zostało. Współpraca z, z orkiestrami reprezentacyjnymi Wojska Polskiego. I siłą rzeczy potem okazało się spotkanie z balladą. Jak dowiedziałam się o tym, że otwierają wydział dzienny, pozdrawiamy pana z wiertarą, Wydział dzienny wokalny na Akademii Teatralnej w Krakowie, postanowiłam zdawać i dostałam się tyle, że na Wydział Dramatyczny dzienny.
Czy to się zdarzało regularnie?
W każdy piątek, czasami kilka razy w tygodniu. Niech pan tak na mnie nie patrzy! Nie rozumie pan? Nic nie mogłyśmy zrobić, z panem byłoby tak samo! Nawet z kimś takim jak pan to proste! Nie walczy się, nie wie się jak, idzie się dalej! Trzeba przeżyć! I nie mówi się o tym nikomu, bo to jest osobista sprawa! Przepraszam, że krzyczałem.
Miałam okazję być na spektaklu według prozy Petra Zelenki w Teatrze Nowym w reżyserii Piotra Siekluckiego. Czy mogłaby nam Pani coś opowiedzieć o tym spektaklu?
Pozdrawiam wszystkich zelenkowców bardzo serdecznie, jeżeli ktoś <laughs> będzie zerkał na ten materiał. To był pierwszy spektakl, który powstał stworzony przez Piotra Siekluckiego i grupę kolegów, aktorów po skończeniu szkoły teatralnej. Więc wszyscy mamy olbrzymi sentyment do tego spektaklu. Jest on grany już sześć lat, głównie w wakacje, bo ponieważ wszyscy pracujemy w innych teatrach, trudno nam się zgrać terminowo, żeby go zagrać, ale zapraszam bardzo na ten spektakl, bo to jest nasza bardzo żywiołowa inicjatywa i, i są dni, kiedy wychodzi on fantastycznie, ludzie przychodzą po kilkakrotnie, Boże, po kilka razy. <laughs> I nawet y, Peter Zelenka, kiedy reżyserował w Teatrze Starym w Krakowie spektakl, przyszedł do nas i chyba najgłośniej się śmiał. <laughs> Także wszyscy kochamy ten spektakl, dopytujemy się z niecierpliwością o terminy, kiedy możemy go zagrać. I mamy dosyć wierną publiczność w Teatrze Nowym w Krakowie.
Czyli taka perełka. A mogłaby nam Pani opowiedzieć taki przykładowy dzień z życia aktora? Jak to tak wygląda od środka? Co tam się tak naprawdę dzieje i no nie wiem, tak co się dzieje poza tym, co widzimy my?
To znaczy poza tym, co widzicie wy, to jest to bardzo ciężka praca. Przygotowanie spektaklu, znaczy zależy, średnio dwa miesiące trwa, średnio, czasami dłużej. Są reżyserzy, którzy potrafią latami pieścić dzieło, które potem pokażą publiczności. Natomiast no cóż, próby trwają od dziesiątej do czternastej i od osiemnastej do dwudziestej drugiej, czyli dzień jest cały absolutnie podporządkowany pracy.
You just say I love you and want him back Won't you just say I love you?
A taka nagroda albo wyróżnienie, z którego jest Pani najbardziej dumna, tak w całokształcie?
Ym, to znaczy, ja tego nie potrafię zmierzyć ani statuetkami, ani wyróżnieniami, ani dyplomami, bo to są zawsze bardzo miłe rzeczy. Natomiast ym, chyba nic tak nie cieszy, jak to, kiedy dowiadujemy się na przykład, że, że ktoś był kilka razy na spektaklu, albo kiedy ktoś odważy się przyjść i powiedzieć, co go poruszyło, co w jakiś sposób wpłynęło na jego wrażliwość. To jest chyba największa nagroda i niewymierna.
A jakieś kilka słów do osób, które chciałyby pójść w Pani ślady?
Proszę nie iść, nas jest już wystarczająco <laughs> dużo i nie mamy pracy.
<laughs> A jakieś pozytywy jednak?
Nie, nie, tak naprawdę się, śmieję się dlatego, że jeżeli ktoś chce iść, to pójdzie i nic go przed tym nie powstrzyma. <laughs> I jestem o tym przekonana. Natomiast, no cóż, straszyć też nie będę. Posłuchajcie wypowiedzi aktorów, którzy mówią o tym, czy zachęciliby swoje dzieci do uprawiania <laughs> tego zawodu. Nic nie mam do dodania więcej.
Tym, którzy byli razem z nim, tym, którym dolazła jasnego skąpi dnia, samotnym tak jak ja.